Złączki mosiężne z pierścieniem zacinającym to wydawałoby się elementy, którym można połączyć tylko sztywne rury, rury miedziane czy też rury aluminiowe. Natomiast przy zastosowaniu takiego drobnego elementu, jakim jest tulejka wzmacniająca, tego typu złącza możemy wykorzystać również do połączenia przewodów polietylenowych, poliamidowych czy też poliuretanowych. I o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Złącza mosiężne z pierścieniami zacinającymi wykorzystywane są głównie do budowy instalacji pneumatycznych, małych instalacji pneumatycznych, gdyż tutaj maksymalna średnica, jaką możemy uzyskać, to dwadzieścia dwa. Idealnie sprawdzają się przy układach centralnego smarowania, gdyż raz odporne są przy średnicach cztery czy sześć na dość wysokie ciśnienia, bo to jest około stu pięćdziesięciu bar, jak również na wysoką temperaturę, bo mogą pracować przy temperaturach nawet trzystu stopni. Gdzieś przy piecach, przy jakichś grzałkach, no wszędzie tam, gdzie ta temperatura wysoka występuje, ale w drugą stronę również w niskich temperaturach, czyli mam tutaj na myśli minus sześćdziesiąt, bo tego typu złącza mogą w takich temperaturach również pracować, na spokojnie możemy sobie te złącza wykorzystywać. Bardzo wdzięczne, bardzo proste w montażu, uniwersalne, bo również w momencie, gdybyśmy potrzebowali przebudować taką instalację, rozbieramy jej, wymieniamy tylko sam pierścień, który występuje w tej złączce i możemy sobie taką instalację właśnie dowolnie już rozmontowywać. Jest to bliźniaczy system do systemu budowy instalacji hydraulicznych, natomiast no, różni się on trochę technicznie. Tutaj pierścienie i nakrętki przystosowane są do wyższych ciśnień, nawet w wersjach lekkich, czy też ciężkich, czy też super ciężkich. W tego typu układu, gdzie, tak jak powiedziałem, maksymalne ciśnienie to jest około stu pięćdziesięciu bar. Sposób montażu i samą budowę tych złączy pokażemy w części praktycznej. Tak jak widzimy, mamy tutaj kilka różnych typów. Są to czwórniki, kolanka, mufki, trójniki. No jest tego cała mnogość od średnicy F I cztery do średnicy dwadzieścia dwa, oczywiście z różnymi kombinacjami, jeśli chodzi o gwinty. Na przykładzie tej złączki jest to mufka łącząca do rurki F I sześć. Mamy korpus złączki, mamy nakrętkę oraz pierścień zacinający. Bardzo ważna rzecz, tak jak widzimy, tutaj jest specjalny stożek. Na tym stożku będzie się osadzał pierścień, a dodatkowo jeszcze ten pierścień będzie się zaciskał na naszym materiale instalacyjnym. Może to być miedź, może to być poliuretan, aluminium, no w zależności od tego, z czego ta instalacja będzie budowana, i nakrętka, którą to nakrętką będziemy dociskali, a jednocześnie też dokonywali jakby zaprasowywania tego pierścienia na rurce. Mam dla przykładu rurkę. Jest to rurka miedziana sześć na jeden, czyli mamy średnicę zewnętrzną sześć milimetrów o grubości ścianki jednego milimetra. Jak wygląda sam montaż? Jeśli chodzi o montaż tego typu złączki, to pierwszą z elementów, który musimy nałożyć, to jest nakrętka. Ją nakładamy przez rurkę. Widzimy, że tutaj mamy spokojnie tolerancję na tyle, żeby nam to ciasno nie chodziło. Możemy to luźno przesunąć. Następnie wkładamy pierścień. Jeśli chodzi o sposób jego montażu, to jest dowolny, gdyż ten pierścień i z jednej, i z drugiej strony jest dokładnie tak samo wyprofilowany. I ostatnią rzecz, którą musimy przygotować, to na pewno korpus tej złączki. Przed samym montażem pamiętać należy również o tym, aby prawidłowo tą rurkę dociąć pod kątem prostym, jak i ogradować, żeby nam tutaj gdzieś nie opiłki metalu, akurat w tym przypadku miedzi, nie dostały się do instalacji. I następnie do samego końca, do wyczuwalnego oporu wkładamy rurkę, domykamy w tej chwili tą rurkę pierścieniem i nakrętką dokręcamy całość. W momencie, gdy tutaj przyłożymy większą siłę, należy to oczywiście wykonać w jakimś imadle, ten pierścień, który tam widzieliśmy w środku, zatnie się tutaj bezpośrednio na rurce i w ten sposób całe to połączenie będzie szczelne. Możemy tutaj jakby przedłużyć, czy też kolanko, no w zależności od tego, jaką instalację będziemy budowali, do czego ona będzie służyła. Kolejny z elementów, który chciałem tutaj Państwu pokazać, to nasz standardowy pneumatyczny przewód poliuretanowy. Przewód poliuretanowy, tak jak widzimy, jest przewodem bardzo elastycznym i w momencie, gdybyśmy dokonali dokładnie takiego samego połączenia, co przy rurce miedzianej, to połączenie nie byłoby trwałe, ten przewód by się poddał, wyskoczyłby nam z tego, z tego, z tej nakrętki, pierścień by się nie zaciął, on by wręcz uszkodził nam ten przewód i nie byłoby możliwości, aby to połączenie było szczelne. I tutaj na, na tego typu rozwiązanie e, mamy dodatkowy element, jest to tak zwana tulejka. No jest to też kawałek e, mosiądzu e, odpowiednio przygotowanego. Mamy tutaj średnicę zewnętrzną cztery milimetry z dodatkowym jeszcze takim kołnierzykiem, aby ten przewód nam, przepraszam, aby ta, ta tulejka nam do końca nie wchodziła do tego przewodu, aby mogła się zatrzymać Tak jak tutaj widzimy na, na tym kołnierzyku. I w, ten, w, ten, w tej formie przygotowany przewód i całe jakby połączenie jest gotowe do tego, aby można było to wykorzystać również do zbudowania instalacji, czy to pneumatycznej, czy to instalacji na olej, czy też jakieś inne media. Oczywiście ważna rzecz, aby materiał, z którego jest wykonywany w tym przypadku poliamid, no był odporny na to wszystko, co tutaj w środku przebiega. I tak przygotowane połączenie jest już gotowe do zmontowania, czyli podobnie jak w przypadku z rurką miedzianą mamy korpus złączki, tutaj mamy dodatkowo włożoną tuleję. Wcześniej przed tym nakładamy nakrętkę oraz pierścień zacinający. Całość ze sobą łączymy, skręcamy i tutaj oczywiście przy przyłożeniu odpowiedniej siły ten pierścień nam się zatnie na przewodzie, a tym samym nastąpi uszczelnienie całego układu. Złącza z pierścieniem zacinającym to chyba tyle na ten temat. Natomiast jeśli mielibyście jakieś dodatkowe pytania, na które nie uzyskaliście odpowiedzi w naszym filmie, oczywiście zapraszam do komentowania tego odcinka i do zadawania ich w naszych komentarzach. I też z tego miejsca zapraszam do odwiedzenia naszej unikatowej bazy wiedzy, abyście mogli zgłębić wiedzę chociażby na temat złączy z pierścieniami zacinającymi i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału.